Little People, mali odkrywcy. Choć tacy mali, poznajemy świat. Gra muzyka, raz występ nasz. Następnie czeka na nas już przygoda. Jednym z nas dziś możesz być odkrywcy. Tak! Jej! Yeah! Kurat! siłę poznać wyobraźni. Oraz poczuć moc przyjaźni. Choć się z nami będzie raźniej, Na wszystkim. Się opłaca. Juhu! Aaaa! Aaa, aaa! Aaaa, aaaa, aaaa! Mój sekret na piękny projekt to robić wszystko uważnie i wolno. Tada, no. Emma, stycznie. Nieźle, Emmo, ale ładne. Hmm. cóż. Myślę, że brakuje tu takiego. Hm. Już spójrz jakie hm, no teraz olśniewa. O nie, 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 nie mija. To jakieś paćkanie. A chodzi o poświęcenie czasu i zrobienie wszystkiego tak jak trzeba. Ale ja lubię je przyciskać, a potem rozrzucać o tak! Drób <mieruch> po swojemu mija, a ja zrobię jak trzeba. Zobaczysz, moja strona będzie przypiękna! Ja wezmę klejnoty. A ja błyszczyk! To ja klej! Nasza kolej chyba nigdy nie nadejdzie. Ale ja chcę zrobić coś błyszczącego! Hej, wpadłam na pomysł! Wybierzmy się do śnieglandii! Tak! Tam na pewno zrobimy coś z tego błyszczącego śniegu. Ruszamy na przygodę do śnieglandii. Ja zostaję tu, żeby skończyć mój projekt. Jeśli Emma zostaje, to ja razem z nią. Hm. Dobrze, do zobaczenia! Wow. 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 Śnieglandia? Ruszajmy! Tak, gdy tylko ogród przestanie tak wirować. Hej, wow. hej, hey, już zaczynamy. Przygody cieka smak. I wszystkich Was zapraszamy. Śpiewajmy razem tak. Śpiewajmy. Robimy? Motorówkę! Nie, chwila! Lamę! Nie! Nie, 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 nie! Maszynę czasu! Nie, myślałam bardziej o... takim błyszczącym pałacu z lodu. Loretta! Loretta, wracaj tu do mnie! Nie będę tego powtarzać! I ty też, Bernardzie. I Junis. Słuchajcie się, mamy! Zaczekam. Ech. Ojej, w tym tempie nigdy nie skończę tego iglo. Iglo? Chciałam w nim przenocować. Robi się zimno, gdy zajdzie słońce. Możemy ci pomóc! I tak mieliśmy tutaj zbudować coś ze śniegu. Loretta? Ostrzegam cię! Edi i ja zajmiemy się dziećmi Naprawdę? No tak! A my pomożemy zbudować iglo Och, dziękuję Praca mamy nigdy się nie kończy A więc pokażę wam plany Zaczęłam już budować o tam Wygląda na to, że czeka nas zabawa z króliczkami gdzie one są? <laughs> Wracajcie króliczki! Hmm, zobaczmy. Jej, masz wielkie plany, jak na małe iglo. Oczywiście! Pokój dla każdego dziecka i jeden duży dla mnie. Jasne! Kopi i ja zbudujemy te dwa, a ty i Jack zbudujecie pozostałe. Tylko budujmy według planów, czyli porządnie. Dobrze? Inaczej nic z tego nie wyjdzie. Eddie i ja mamy dla was niespodziankę. Spójrzcie, zrobiliśmy bałwana. Możecie zrobić swojego, ale musicie... Uważać. Hej, wracajcie! I jak? Przesuń odrobinkę w moją stronę. I jak? Teraz troszeczkę w drugą stronę. Kobi, Zdecyduj się. Hey, rabbits, Jak? Sam nie wiem. Chyba nie jest zgodnie z planem. Aaaa! Skończone. skończone! Wow! Wy już skończyliście? Tak, skończone. Ojej, w moich planach tego nie było. Przecież na planie było inaczej. No i co z tego? I tak niczego nie zbudowaliście. Ależ tak. Ależ nie. Ależ tak, Jack. Wystarczy, zachowujecie się gorzej niż moje maleństwa. No to co my teraz zrobimy? Za szybko to niedobrze. A za wolno też się nie udaje. Więc musimy pracować jakoś tak pomiędzy, szybko i uważnie. A więc spróbujmy. Robi się ciemno. Jeśli nie możesz ich pokonać, to się dołącz. Może zabierzemy już te króliczki z powrotem? Wyjęłaś mi to prosto z. Wow. <laughs> Ta! Gotowe? Tak. I w samą porę. Piszcie na nie moje małe aniołki, ale zmęczone. I nie tylko one. Chyba nie narobiły wam kłopotu? No. Nie, nie, były grzeczne. Hej, Loretta! Co ja mówiłam o rzucaniu? Chłopcy i śpiący psie. Przedstawiamy wam nasz emmaścienny i mija magiczny wspólny obraz. to wspaniałe ośnienie. Przepiękne. To bardzo, to w waszym stylu. Te twoje błyskotki są wspaniałe, Mia. A te kolorowe klejnoty są idealne, Emma. Dobrze do siebie pasują. Mm. Mia, jesteś brudna. A teraz ty także. <słyski> Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+, Plus Start International Polska, reżyseria Elżbieta Kopocińska, dialogi polskiej Jakub Osiński, dźwięk, montaż i kierownictwo muzyczne Jerzy Wierciński, kierownictwo produkcji Anna Krajewska. Wystąpili Lila Wasserman, Sara Lewandowska, Milena Gąsiorek, Igor Borecki, Antek Skardina i inni.